Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, a dzisiaj test i recenzja produktu od firmy XBLITZ, a jest to wideorejestrator samochodowy model Dual 2 GPS. Zapraszam do recenzji. Na samym początku pierw szybki unboxing kamery. W pudełku oprócz samej kamery dostajemy moduł GPS. Oprócz tego ładowarka samochodowa, kabel. W tym wypadku jest to mikro USB. Poprzednie modele, które testowałem, posiadały kabel mini USB. Tutaj już mamy mikro. Adapter, dzięki któremu możemy bezpośrednio kartę pamięci włożyć do tego sticka i wpinamy poprzez USB. I oprócz tego w pudełku posiadamy instrukcję obsługi w dwóch językach, w języku polskim i angielskim. I tak prezentuje się wideorejestrator. Przypomnę, XBLITZ model Dual 2 GPS. Dlaczego GPS? Ponieważ w tym uchwycie z taśmą dwustronną znajduje się proste moduł GPS. XBLITZ, ten model promuje jako najlepszy wideorejestrator dla taksówek, Uberów, Bolta i tak dalej. Dlaczego? Ponieważ posiada dwie kamery. Pierwsza kamera główna, która rejestruje to, co znajduje się przed przednią szybą, ale mamy też drugą, która rejestruje kokpit. I to jest właśnie to, czym wyróżnia dokładnie ten model wideorejestratora na tle innych. Ponieważ mało który wideorejestrator posiada wbudowaną w jedno urządzenie drugą kamerę. Jeżeli chodzi o wygląd, jak i materiały, które zostały użyte właśnie do produkcji tego właśnie oto wideorejestratora, to mamy w 100% plastik. Zobaczcie. To urządzenie jest według mnie dość lekkie, ale czy to naprawdę przeszkadza? Chyba nie. Może nawet i lepiej. Dlaczego lepiej? Ponieważ ta taśma będzie naprawdę trzymać latami. Do czasu, kiedy oczywiście nie zmienimy samochodu. Szkoda jedynie, że XBLITZ nie dodaje drugiej taśmy w gratisie. I teraz przejdźmy może sobie do parametrów. Najważniejsze parametry tego wideorejestratora to moduł GPS, Moduł Wi-Fi, dzięki któremu możemy przez aplikację po prostu ściągać, podglądać dany materiał, jak również ustawiać różne ustawienia. Dwie kamerki, przednia i tylnia kamera. Obie nagrywają Full HD, czyli rozdzielczość 1920 na 1080. Micro USB. Kodek, który możemy tutaj zastosować, jest to H264 lub H265. Wejście na kartę pamięci do 128 GB. I tak według mnie najważniejsza jest jakość. Jakość w nocy, jeżeli chodzi o nagrywanie kokpitu, jest według mnie bardzo dobra, ale to nie mnie oceniać, tylko zaraz zobaczycie to w głównym materiale i będą one podzielone. Widok z głównej kamery, jak również widok na kokpit. Ja może trochę źle przylepiłem ten wideorejestrator. Jeżeli będzie bardzo Wam to przeszkadzać, za co serdecznie przepraszam, ale po prostu mogłem się bardziej postarać. Dwie diody doświetlające. To jest fajna sprawa, że dzięki tym dwóm diodom, które tutaj mamy z przodu, śmiało może być całkowicie ciemno, a wszystko, ale to naprawdę wszystko będzie widoczne. I co, czego brakuje u mnie w wideorejestratorze, to to, że ten wideorejestrator posiada wbudowaną baterię, lecz w tym momencie ona jest całkowicie wyładowana. Jest to spowodowane tym, że po prostu bawiłem się przez jakiś okres. I niestety musicie mi wierzyć po prostu na słowo. Po co nam jest taka bateria? Między innymi po to, że to urządzenie wspiera oczywiście funkcję trybu parkingowego. Tryb parkingowy jest na tyle fajny, że dzięki wbudowanemu akumulatorowi w ten właśnie wideorejestrator nie musimy podłączać go do stałego zasilania, aby korzystać z funkcji wideo, aby korzystać z funkcji parkingowej. Funkcja parkingowa to jest między innymi to, że jeżeli przejdzie ktoś przed samochodem, to automatycznie zostanie nagrany materiał w formie filmu czy na przykład zdjęć. A teraz przechodzimy może do głównego materiału. I to Wy, jak zwykle, jak wszystkie wideorejestratory, oceniacie na swój sposób, ponieważ każdy oczekuje zupełnie czegoś innego. Wspomnę oczywiście o ekranie. Ekran nie jest dotykowy. Jeżeli chodzi o funkcję poruszania się po menu, mamy tutaj 4 przyciski. Bardzo łatwy jest w obsłudze ten wideorejestrator. Aż sam byłem zdziwiony. Jest bardzo intuicyjny, więc naprawdę każdy, ale to każdy poradzi sobie bez żadnego problemu.
A teraz nie przedłużając, przechodzimy do głównego materiału, czyli materiał wideo w paru warunkach oświetleniowych. I to Wy, jak zwykle, jak każdy wideorejestrator, który znajduje się u mnie na kanale, to Wy zawsze oceniacie jakość, ponieważ każdy potrzebuje czegoś innego. Zapraszam do oglądania.
To wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.